M osiemnaście to pojazd, który w mojej opinii czasy swojej świetności ma już dawno za sobą. Parę lat temu była to jedna z moich ulubionych maszyn. Wówczas śmigacz ten był jednym z niewielu, które potrafiły bardzo szybko znaleźć się na tyłach wroga. Serio, nie było żadnych popierdalaczy typu R trzy czy Centauro. M osiemnaście była zygzakiem McQueen wśród pancerniaków. Wołokołamsk był w rotacji, a przybliżenie optyki było prawie tak mocne jak na Leopardzie, to robiliśmy z diabłem niezłą siekę na polu walki. Ale tamte czasy minęły bezpowrotnie. Z diabłem nie grałem dobre dwa lata i w międzyczasie zdążyli M osiemnaście znerfić. Zarówno w statach, jak i przez dodanie nowych mechanik oraz wrogów. Czas odkurzyć to cacko i zobaczyć, jak spisuje się na polu bitwy w grudniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Kamuflaż, który zobaczycie, został wybrany przez patronów oraz społeczność serwera Discord Wspólny YouTube, do którego link znajdziecie w opisie. To nie ma gąsienic.
Co ty gadasz, że to nie ma gąsienic?
To nie ma gąsienic.
Ja tego nie zauważyłem, jak ja patrzyłem na tym, na W T Live.
O nie, to ma swastykę, ja nie mogę tego użyć. <laughs> O nie, to jest napisane come and get me. <laughs>
Specjalnie go wybrałem. Jak się przyjrzysz, to na prawej burcie mam pięknego Amogusa. To tylko dzięki niemu udało mi się ugrać ostatnią bitwę.
Śmiesznie, miałem koronę, tydzień byłem zdrowy, chyba, i teraz znowu jestem chory.
My już mamy trzecią kwarantannę w tym miesiącu. No i znowu ze szkoły.
Okej, dobra. Wojfar znalazł super, e, sposób, jak zakryć tą swastykę na kamuflażu. Następny mecz będziemy grali na kamuflażu, który miał najwięcej reakcji. Wojfar powinien dostać za to punkty zaangażowania. Change my mind. Jeżeli zapomnimy, to Wojfar, y, możesz nam przypomnieć, jak już ten odcinek będzie na YouTube.
Masz pięć punktów zaangażowania.
Tak.
Od, od Anacho i iHopa.
Odana chojeju. Szkoda, że ta M osiemnaście nie ma już praktycznie żadnego przybliżenia.
Teraz najlepszy zoom chyba Niemcy mają, nie?
Mm, no, chyba nie wiem, czy widziałem coś lepszego od Leopardów.
No bo Leopard ma chyba razy szesnaście albo nawet razy osiemnaście z tego co pamiętam.
O Jezu, ale mnie zarzuciło tutaj driftem.
O, dobrze, że nic nie wyjechało.
O, nie zdążyłem przejąć przez to strefy. Mm.
Skill issue.
Trochę.
Się trzymał gdzieś blisko w razie W.
A, trafiłem. Z lornetki ładnie. No serio. Nie widzę, w co strzelam. Dobra, padł. Mhm.
Pantyrka.
No, próbowałem ją zaznaczyć, to mi nie zaakceptowało i teraz muszę czekać.
Ona jest jakieś osiemset dziewięćset metrów.
Tam kolejny. Nie zepsułem sobie murki.
Tak. I tam jest druga panterka.
<clears throat> Ja. E, I tam tygrys.
Ona jest na... Oj, przestrzeliłem, coś leci. A to nasz.
O, leci. Ale mam spadki F P S-ów z jakiegoś powodu.
Ale dostałem w mordę. Ja miałem spadki F P S-ów, miałem na starej karcie graficznej. Miałem sześćdziesiąt klatek, nagle miałem pięć i, i to było giga męczące.
No i ładnie. Ktoś zginął. Okej.
No miasto, na miasto będzie wjeżdżać na panterka.
Okay. <laughs> Ja zaznaczyłem typa tuż po tym, jak został rozwalony i znowu muszę czekać. Idykę. Jadę tam do przodu. Ura! Uważaj, za tobą leci samolot.
I, a faktycznie. Ojej, oj. Wypierdziulej.
A, rozwaliłem go.
<laughs> Uratowałeś mi dupę.
Nice. No i tak się gra w oddziale, tak?
Widzisz tam coś, co mogę pobłogosławić?
E, gdzieś w tamtą stronę bodajże.
O, widzę, widzę. W Faunie jest pięć czołgów ogólnie. Sześć.
Lewym czy prawym?
E, prawym, przy A.
Dobra.
Jest dużo T D ków, jest Puma, jest Bulldog. I to jest świetna sytuacja, bo zaraz trzech będzie stało obok siebie. A, ale tylko jeden.
Ładnie. Tego, którego widziałem. O fuck.
Co tam masz?
Byłoby fajnie, jakbyś go rozwalił.
No właśnie nawracam. Tylko nie ufam tym amerykańskim bombom.
One najlepsze.
A. Ishak go dupnął. Jesteś bezpieczny. Chyba.
Dobra.
O, jednak nie. Coś do ciebie strzela.
No. Jakiś Tedek, wiesz? Jak Panzer siedemdziesiąt chyba.
To pan za cztery. To już tam lecę. Weź mi go zmarkuj.
No jest zamarkowany tu.
A, okej, może tutaj jest dziesięć czołgów, a ja chcę dobre zdjęć.
Uhuhu, ktoś tu o drzewo zahaczył. <laughs> Ale przynajmniej rozwalony, okej, dziękuję.
Nie ma problemu.
Cóż, A jest chyba wyczyszczone. Ja się przejadę na A. Czemu nie? Zawsze punkty.
Ale powiem ci, że nigdy nie lubiłem grać Amerykanami, jakoś najlepiej mi się nimi teraz gra.
Ja właśnie od zawsze lubiłem grać. To jest pierwsza nacja, którą wybrałem i przyjemna, naprawdę. Tylko no nie, nie każdy <clears throat> nie każdy czołg, nie? No bo jednak
No tak, tak.
zróżnicowany to jest i fajnie.
Tak. Te amerykańskie pierdziki są zajebiste.
To prawda.
O, i za bitwy Amerykanami dostaję normalnego expa, nie? Dostaję trzy tysiące. Jak ja zrobiłem wcześniej te dziewięćdziesiąt, te siedemdziesiąt dwa, sześć fragów, to dostałem osiemset expa.
Co, na A?
W sumie można.
Gdzieś tak z boku sobie podjedziemy.
To tym razem ty prowadź, bo ja zawsze na co jechałem.
Ach, jest niewidzialne gąski. To jest to.
A i znowu Aptier.
Nie mam krzaków. Ups.
Spoko, za to ja mam wszystkie.
A no to wezmę od ciebie połowę i będziemy kwita.
No to mogę ci dać gałązkę.
Spoko. Poszła arta. Tiger. I nie tylko. Petek dostał bułę i się złożył.
Jak to petek? Yy, Pak Puma.
Tutaj.
Tak, tutaj na górze.
Kurde. Mój dowódca dostał headshota od pantery.
Dostała w lufę. A gdzie ta pantera?
Zaznaczyłem.
Um, Okej, dużo tu ich jest. Oj, dużo.
No. Puść artę jak możesz.
Pak Pumę chciałem zdjąć, ale nie mogę jeszcze puścić.
No. Wjechałem na jakiś kamlot niewidzialnymi gąsienicami. Nie widzę tej pumy niestety.
Bo się schowała, po lufie dostała. Ona cały czas powinna gdzieś tutaj stać. Aha, bo znaczy za daleko. O, tutaj.
Dobra, wiem, wiem. Tylko właśnie czekam, aż się wychyli. Dobra, puszczę artę. Pod nami jest tutaj e, ta pantera.
Okej. Puściłeś na Pak Pumę czy na Panterę?
Na pak pumę.
Ja puszczę na Panterę.
No, trafienie, razy dwa.
Jest ten petek. No pak Puma siostra wycofała, bo ja tutaj nie widzę.
No, dostała. Tu, tu jest gdzieś. Kurde, tu jest ich więcej, nie?
Opak pomysł tutaj. Lufę mi zdjął.
Kurde, no nie widzę. Musiałbym objechać.
On wychyla powoli. Ja się naprawiam.
Dobra, ja jadę od prawej. Nie, o dobra, myślałem, że się przewrócę.
Dobra, ja się naprawiłem. Ja się naprawiłem, robię jolo, wjeżdżam w smoka.
Ja tu podjeżdżam.
Pancerz nieprzebity, direct hit w panterę. Boczny pancerz. Nie, to jest żart. Podjechałem do niej na dwa metry, dostał w boczny pancerz, pancerz nieprzebity. Świetnie.
Jest, nie ma lufy.
Thunderman.
No, a, skandal. Dobra. Zgwałcili ją tutaj. Mamy wszystkie punkty.
Zauważyłem, że Niemcy mimo że mają bardzo dobre maszyny, to grają nimi bardzo słabi gracze.
Tak, to prawda, ale to tak jak mówiłem w tym odcinku o Tigerze, ja myślę, że po prostu dużo nowych graczy wybiera właśnie Niemcy na start, no bo wychodzą z założenia, że o, tu Tiger legendarny i legendarne Pantery, najlepsze czołgi. No. I później jest jak jest, że Niemcy przegrywają, cały czas w dupę dostają. Okej, jest już trochę bitew za mną tym czymś i póki co okazuje się, że tak jak myślałem, nie jest to jakaś super maszyna. Głównie chyba przeszkadza w tym czołgu to, że nie ma stabilizacji działa. Wiem, że to jest pięć siedem i raczej tutaj wiele czołgów tego nie ma, no ale przy takich Shermanach na przykład to, no, to się bardzo przydaje przy wychylaniu się zza osłony, nie? No M osiemnaście tego nie ma i to boli. Po prostu boli. No ale cóż, lecimy kolejną bitewkę, zobaczymy, może tym razem wyjdzie lepiej. No!
Nie, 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 nie. Okej, ta mapa może być wybawieniem dla tego czołgu. Cyk, artyleria. Może ktoś tam w nią wjedzie. Okej, mamy przeciwko sobie Anglików, Niemców oraz Szwedów. Co mi to mówi? Kompletnie nie mam pojęcia. O! Arta dobrze hitła. Tylko trzeba się upewnić, czy tędy nic nie jedzie. Chyba nie. Chyba nie. Okej. A jednak, jednak, jednak. Nie. Już we mnie celował. Ja to widziałem. No serio? Po mnie.
But I woke up every day.
Dostał. Ładnie, dobra, weszło. Pytanie, czy jest bezpiecznie? Pewnie nie, ale i tak wjadę. Gdzie ten wrogi samolot? Tam? Nie. Nie wiem. U, weszło, ładnie. Dobra. Teraz tu. Wejdzie? Jest, weszło. Razem z zaznaczeniem. Nie, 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 nie. Uff. Dobrze, że go zauważyłem. Ja nie mam karabinu. Jest mi przykro.
Ale bym go teraz trzepnął. Jak, jak, jak. No, został trzepnięty przez innego. Chyba tam podjedziemy. Czemu nie? Okej, Tiger H jeden tam gdzieś jest. Założę się, że tu. A może tam? Hmm. Jednak tu, ale jest tak skontowany, że trudno będzie mi go przebić. Jakkolwiek. Poczekamy sobie, aż przejedzie. Albo nie poczekamy. Yes! O to chodziło. Skręci. Mhm. Ładnie. Co prawda nie my go ubyliśmy, ale wyszło dobrze. No prawie. Oho, ten może się okazać zagrożeniem. Bum. No cóż, to jest chyba G G, ten meczyk. Prawie. I siup za górkę. Bum. No i Spitfire mnie dojechał. No ale cóż, cztery fragi. Jedna zajęta strefa. Myślę, że nie jest źle, co? I cyk, koniec bitewki.